Czy poczęte, a nienarodzone jeszcze dziecko może dziedziczyć? W niektórych porządkach prawnych, w tym w Polsce, nasciturus, czyli dziecko poczęte, a nienarodzone, może mieć pewne prawa. Tak jest w przypadku dziedziczenia. Okazuje się bowiem, że nasciturus może być spadkobiercą. Warunkiem jest to, aby dziecko urodziło się żywe. Jak to działa? Przypomnijmy, że spadek nabywa się z chwilą śmierci spadkodawcy. Zatem jeżeli rodzic takiego nienarodzonego dziecka umrze jeszcze przed urodzinami, to dziecko, jeśli urodzi się żywe, będzie dziedziczyć po tym rodzicu. Wyobraźmy sobie sprawę spadkową. Rodzice dziecka nienarodzonego, ojciec umiera, matka zastanawia się, czy już przeprowadzać sprawę spadkową. Oczywiście takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko, natomiast moim zdaniem warto w tym przypadku zaczekać do urodzin dziecka i dopiero wtedy przeprowadzić postępowanie spadkowe. Takie dziecko będzie spadkobiercą swojego ojca, mimo tego, że nie żyło jeszcze w chwili jego śmierci.